Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Jesteśmy już y, obecnie w y, gejcie.
Gejcie.
Randy dołączył do nas. I słuchajcie, no taki dzisiaj mamy czas. Jesteśmy na dzień przed y, graduation, czyli zakończeniem roku. I różne rzeczy płyną, y, jakby to powiedzieć, płyną różnie.
Pole, pole.
Pole, pole, czyli powoli.
Mhm.
To trochę możemy opowiedzieć, jak to dzisiaj wygląda. I, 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 I takie właśnie różnice w pojmowaniu czasu między Europą a Afryką. Jakieś refleksje dzisiejsze.
Zamówiliśmy jedzenie.
Tak?
Chyba z godzinę temu.
I?
I powiedzieli nam, że za godzinę dopiero będzie.
No właśnie, jedzenie.
I tak się zastanawiamy, co tu robić.
Bo są to, bo są to trzy, jakby nie patrzeć, porcje.
No trzy porcje, tak.
Mhm.
To
Dużo, dużo.
Tak.
jest dużo.
Trzeba ryżu gotować, co nie jest proste.
Tak.
Kozy zabić.
Kozy zabić. Może ją jeszcze...
Wszyscy kozę żeśmy zamówili, czyli generalnie powinno, powinno być prościej.
Może ją będą odkurowywać, nie wiem.
No.
No nie wiem, nie wiem. No jest to na pewno ut- ut- utrudnienie, bo staraliśmy się jeszcze zrobić kilka innych rzeczy, a teraz w zasadzie staramy się chyba zrobić je przed jedzeniem. Tak, także liczymy na to, że pojedziemy na targ przed jedzeniem.
Mhm. Tak.
O, o.
I jedzenie będzie jak wrócimy.
I jest, mam na, mamy nadzieję, że będzie.
Jedzenie mamy nadzieję, że, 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 że będzie. Znaczy to na pewno nie jest wszędzie, ale w tym naszym hotelu tutaj, który skądinąd jest bardzo fajny, niestety jakoś takim się ten czas w kuchni roz, rozchodzi trochę.
No tak. Mhm.
To jest tak zwany tańzański czas.
No ale ile, ile tam mają pracowników w kuchni?
Tanzański czas. Myślę, że jednego, a czasami dwie w porywach.
Jednego czy dwie osoby?
No dobrze, słuchajcie, a propos czasu, to też dodam, że y, w Tanzanii liczy się czas inaczej, bo liczy się czas od poranku, od pierwszej godziny, także no teraz jest od szóstej, to teraz jest godzina
Pierwszej godziny.
Ósma.
ósma. Teraz mamy godzinę ósmą, mimo że jest godzina druga. Także też dodam, że kiedyś było tak, że yy, umówiłem się z yy, kierowcą Badiadzi, żeby mi odebrał o szóstej rano.
Ósma godzina.
I dzwonię do niego, szósta pięć, żeby go tak trochę, wiecie, nie, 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 nie przyciskać za mocno. I się okazało, że go obudziłem po prostu.
No,
Bo dla niego szósta to jest nasza dwunasta.
dwunasta.
Także takie różne kwiatki były, ale załatwił kolegę, który w ciągu 20 minut przyjechał i mnie odebrał.
Mhm.
Także szacunek do niego.
No to tak. Tak.
Jakieś inne odnośnie czasu refleksje macie?
To przeszkadza niektórym Afrykańczykom.
Tak? Aha.
Wczoraj Peter właśnie mówił,
Tak, tak.
Aha.
To nie,
to trzeba zmienić.
Tak.
tak, to nie jest tak, że wszyscy Afrykańczycy to lubią.
Są zadowoleni.
Nie, nie.
No jest ta kultura oczywiście, ale
Mhm. Nie wszyscy są zadowoleni.
Też chcą szybko, też mają pewne rzeczy, które muszą zrobić.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że oni tutaj wszyscy
Tak. Dzisiaj spotkanie miało być y, dokładnie o 8 rano.
i było.
I było, nie, nie było, bo okazało się, że w tym samym y, pokoju Krótkie nabożeństwo mieli studenci z innego pro programu, więc żeśmy okazali łaskę i przez pół godziny żeśmy na nich czekali. Potem trochę się ludzie rozeszli. Potem myśmy pojawili się chyba w okolicach, ja byłem tam na ósmą, ale w związku z tym, że prawie nikogo nie było, to wróciłem do was, więc jedliśmy sobie śniadanie, pojawiliśmy się chyba koło po dziewiątej i spokojnie jeszcze byliśmy na większości spotkania, po czym chyba część spotkania do dzisiaj trwa, do teraz trwa jeszcze.
Po dziewiątej. Mhm. Mhm.
Także to różnie bywa. Może trochę z pewnym y, poślizgiem, ale, ale spotkania trwają długo. No dobrze, słuchajcie, jakiekolwiek inne refleksje o, o czasie? Chyba nie, trzeba się powoli zbierać.
No tak.
A wszystko jest czas.
Na wszystko jest czas, no właśnie.
Wszystko ma swój czas.
I wszystko ma swój czas, chociaż jest to różnie rozumiane w różnych miejscach. No dobrze, to się pomodlę na koniec.
No.
Panie Boże, dziękujemy Ci za czas i za to, że mimo, że jest taki sam, to jest bardzo różny w różnych miejscach. I dziękujemy, że Ty w tym wszystkim realizujesz swój plan. Z Bogiem i do zobaczenia.